Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. To radość powitać Was z powrotem na kanale. W dzisiejszym filmie będziemy mieli przyjemność wysłuchać udostępnienia arcybiskupa Vigano. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, podczas gdy żeglować przez wzburzone fale życia, często napotykamy próby i cierpienia, które testują naszą wiarę i siłę. Jednakże w środku tych wyzwań powinniśmy pamiętać o znaczeniu szukania wskazówek od Boga. Tak jak statek polega na swoim kompasie, aby żeglować po burzliwych morzach, tak samo powinniśmy zwracać się do Boga jako naszego światła przewodniego w czasach ciemności. Refleksją nad naszą duchową podróżą przypominamy sobie o miłości i miłosierdziu naszego Pana. On jest naszym schronieniem i siłą, stałą obecnością pośród burz życia. Nie zapominajmy o mocy modlitwy i pociechy Jego słowa, które oferuje nam pocieszenie i siłę w chwilach potrzeby. Łącząc się, aby szerzyć przesłanie wiary i nawrócenia innym. Bądźmy latarniami nadziei i miłości w świecie pełnym niepewności. Módlmy się, abyśmy mogli zachęcać się nawzajem do trwania mocno w naszej wierze, wiedząc, że Bóg jest zawsze z nami, prowadząc nas przez wyzwania życia. Teraz chciałbym, abyście wysłuchali zaskakującej wizji ukochanego brata. Posłuchajmy jego wizji. Zobaczyłem się stojącego na brzegu morza. Wtedy zauważyłem trzy wielkie statki wyłaniające się na morzu. W tym czasie chmury były gęste i ciężkie, z błyskawicami i grzmotami wszędzie, zapowiadając nadchodzący mocny deszcz. Trzy statki początkowo poruszały się szybko, ale nagle zatrzymały się i zaczęły poruszać się wolno, równolegle między sobą, zmierzając w kierunku części morza, która wydawała się być ciemna i niebezpieczna. Z miejsca, w którym stałem, mogłem słyszeć ludzi krzyczących i lamentujących na statkach, kierując się w stronę niebezpiecznej strefy morza. Po krótkim czasie na niebie pojawiła się silna błyskawica, a ja ujrzałem bardzo potężnego anioła wyłaniającego się z tej błyskawicy. Wyglądał on na większego i wyższego niż jakikolwiek człowiek, jakiego kiedykolwiek widziałem na ziemi. Bezpośrednio uderzył on w trzy statki i wyciągnął coś, co przypominało miecz w ich kierunku. Wszystkie zostały zniszczone i zatonęły w morzu, nie pozostawiając śladu po tych trzech jednostkach. Nie wiem, ile osób było na tych trzech statkach, ale słyszałem wiele głosów płaczących i lamentujących na nich. Następnie sceneria zmieniła się, a ja zostałem przeniesiony w miejsce, które przypominało kino. W kinie znajdował się duży projektor, a na ekranie zobaczyłem w wiadomościach, że trzy statki zawierające wiele osób zostały zmiażdżone na morzu.
Na ekranie zobaczyłem trzy statki z trzema różnymi flagami. Jeden miał flagę Chin, drugi flagę Indii, a trzeci flagę Stanów Zjednoczonych Ameryki. Wiadomości informowały, że wiele życia zostało straconych. Natychmiast po przebudzeniu płakałem i modliłem się do Pana, pytając, dlaczego to się stało tym krajom. Następnie otrzymałem wiadomość, że te trzy kraje sprzeciwiły się woli Boga i że Bóg zniszczy je, tak jak zrobił to z Brazylią. Otrzymałem mocne potwierdzenie od Pana, że zniszczy Amerykę, ponieważ kraj stał się jak Sodoma i Gomora, promując złe czyny, takie jak pogaństwo i lesbijstwo. Ameryka wykorzystuje swoją siłę, aby tłumić inne kraje, szczególnie w Afryce. Aby zaakceptować legalizację homoseksualizmu w swoim społeczeństwie, Bóg ogłosił, że zniszczy Amerykę za ten błąd. Kolejne potwierdzenie wskazywało, że zniszczy Chin za prześladowanie jego dzieci. Chiny są znane ze swoich represji i protestów przeciwko chrześcijanom. Bóg zadeklarował, że nie oszczędzi nikogo i nadszedł czas sądu. Trzecie potwierdzenie dotyczyło Indii, a Bóg stwierdził, że zostanie zniszczona za odrzucenie jego miłości i oddawanie czci fałszywym i złym bogom. Indie zaangażowały się w liczne złe rytuały poprzez swoje oddawanie czci bogom i odwróciły się od służenia wszechmogącemu Panu. Mieszkam z moją rodziną w jednym z tych trzech krajów i od momentu otrzymania tej wiadomości nie czuję się dobrze. Wierzę, że Pan już podjął swoje decyzje. Nagła zagłada, która dotknęła kraj Brazylii, stanowi znamienne przypomnienie tego, co może się wydarzyć. Zachęcam wszystkich mieszkających w tych krajach do modlitwy i oddania swojego życia w ręce Pana, tak jak Bóg wybawił Lota i jego rodzinę spod Sodomy i Gomory przed ich zagładą. Szukanie Bożej orientacji jest kluczowe dla tych, którzy mieszkają w tych obszarach. Co do drugiego snu chciałbym podzielić się ostatnim snem, który mógłby zostać zinterpretowany jako sen o skażeniu. We śnie widziałem się w szkole, do której uczęszczałem 25 lat temu. Pod koniec dnia szkolnego przygotowywałem się do powrotu autobusem do domu, wspominając moje dzieciństwo. Na parkingu zauważyłem trzy autobusy, nie wiedząc, do którego wsiąść. Ostatecznie wybrałem mały autobus, który miał wolne miejsce. Ciekaw co do trasy autobusu, zapytałem współpasażera, czy każdy autobus ma określoną trasę, czy też wszystkie odwożą wszystkich do domu. Poinformowała mnie, że faktycznie istnieje określona trasa. Zanim zdążyłem zapytać więcej, autobus zaczął ruszać, sygnalizując początek podróży w nieznane. Gdy autobus jechał drogą w kierunku bramy, moje nerwy zaczęły drżeć z niepewności. Kilka metrów od bramy poczułem nagłą falę paniki. Obawiając się, że jestem w niewłaściwym autobusie, szybko zareagowałem i postanowiłem wysiąść, gdy autobus nadal poruszał się powoli. Było to bardziej jak bardzo duży van niż tradycyjny autobus. I gdy wysiadłem, wylądowałem na kawałku trawy w pobliżu bez wahania.
Autobus szybko zawrócił i wrócił w kierunku, z którego przyjechał. Droga przed nami była pełna samochodów i pojazdów budowlanych, co sprawiało, że było to trudne środowisko do poruszania się. Nagle sportowy samochód przyspieszył w kierunku kawałka trawy, na którym się znajdowałem, zmuszając mnie do uniknięcia go i innych nadjeżdżających pojazdów. Zauważyłem, że krawędzie drogi stromo opadały, co stanowiło znaczące ryzyko obrażeń w przypadku upadku. W desperacji szukając bezpieczeństwa, instynktownie chwyciłem się pobliskiego dźwigu. Ku mojemu zdziwieniu dźwig podniósł mnie ponad cały ruch uliczny, bez wysiłku przenosząc mnie nad zatłoczoną drogą. Pomimo trudnej sytuacji czułem się dziwnie lekko i bezpiecznie, unosząc się około 15 do 30 metrów nad chaotyczną sceną. Jednak zanim dotarłem do celu, obudziłem się ze snu, nigdy nie docierając do domu, trzymając się dźwigu. Znalazłem się gorliwie modląc do Boga o przebaczenie, uświadamiając sobie niebezpieczeństwo, które narażałem, skacząc z autobusu i lekceważąc cenny dar życia, który mi dał. Rozważając symbolikę snu po przebudzeniu, nie mogłem nie interpretować ruchu ulicznego jako metafory dla trudności życia, a dom jako sam niebo. Zastanawiając się, czy zostałem w tym śnie pozostawiony, zastanawiałem się nad głęboką treścią, jaką niesie. Dzieląc ten sen z wami, proszę o rozważenie jego ważności i refleksję nad własną drogą duchową. Połączmy się w szerzeniu tej wiadomości na cały świat, dzieląc ją z przyjaciółmi i rodziną oraz kontynuując poszukiwanie Bożej orientacji w naszym życiu. Amen.